Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duel GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Takie coś. No to pomyślałem na początku o Tajlandii, ale... Czy to jest betonowa droga? Chyba jest. By nawet pasowało. Tylko czy to nie jest... Nie wiem, bo mam gdzieś z tyłu głowy Brazylię. Ale nie wiem, czy to ma sens. Czarne auto. No wydaje mi się, że tu jest betonowa droga. A w Brazylii to jednak dość rzadkie. Więc chyba pójdę w tą Tajlandię. No ale trudno się na start wylosowało. A, nie wiem. Górki jakieś. Nie podoba mi się to. No, Tajlandia. I on też to wiedział? Czarne auto. I mamy te takie krzaczki, takie kępki trawy. A że czarne auto, to idziemy z tym w Peru, bo normalnie to była Boliwia. Najczęściej są to takie właśnie trawy tam, w Boliwii. Nie wiem, też jakoś bardzo południowo nie chcę iść na tym. No. Ponad 1000. Także ładny damage tutaj wleciał. Białe auto z długą anteną i mamy niebieską naklejkę, więc to jest Francja. Tylko te góry. Żeby to jeszcze miało sens. No według mnie to południowe jakieś, tylko... Czy to nie jest zbyt ryzykowny guess? Nie myślę, że coś takiego to będzie lepsze. A, dobra, to ma sens. Dlatego mi nic nie pasowało. No jednak ta niebieska naklejka była. No więc coś we Francji to musiało być. I mamy Brazylię. Nie. Tak patrzę, czemu jedziemy po lewej, w ogóle nie zwróciłem uwagi na język. No mamy Brazylię, by the way. 6-3 to nie jest kierunkowy w Tajlandii. Na słupie nie ma siatki, ten izolator jakiś taki śmieszny. No to nie wiem, jakiś zwykły guess. I tak nie mam mnożnika nawet. Czemu ja na początku myślałem, że to auto jedzie po prawej, to ja nie wiem. Ale no.
Wodę? Mamy czarne kropki na blachach? Mamy, czyli Argentyna. Jakieś miasto może napisane? Jakaś prowincja. San... Nie, nie wiadomo. No, dwa razy D jest. Co by to mogło oznaczać? Nie wiem, słabo trochę to jest widoczne. A tak na vibe? No tak na vibe to nie wiem. Gdzieś tutaj bym dawał. Jakaś Cordoba to myślę, że w miarę bezpieczny guess. Dobra. Nie ma co dłużej czekać moim zdaniem. No. Nawet się prowincja zgodziła. I kolejny damage wleciał. Już ma przeciwnik żółte HP. Japonia, low cam. Bollard za daleko. Zresztą nawet nie wiem, czy to jest... Bo to nie jest nawet regionalny żaden. A jeśli jest, to jest północny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc mogę dać jakoś tak. Oczywiście Japonia, dlatego że jest niska kamera. Widać, że blur jest szerszy niż zwykle. No, czyli to chyba nie był regionalny bollard. W każdym razie trochę dostałem. No teraz mamy Brazylię. Taki pomarańczowy żwir obok drogi, z obu stron tak naprawdę. To jest często w Piaui. I to nawet mi wygląda jak Piaui. W sensie, nie no, pasuje mi to nawet Piaui, więc mogę dać. Zobaczymy. Myślę, że daleko nie będę. A! No dobra, vibe miał sens. Nie skupiłem się do końca na tym, ale... W sensie, myślałem niby, że Roraima, ale nie wiedziałem, jak to właśnie jest z tą ziemią w Roraimie w sumie. No nic, GG. I jest Brazylia. Gdzie w tej Brazylii? Ta palma to jest... To jest chyba ta palma z północnego zachodu, tak mniej więcej. Albo to była ta z Ceary, ale chyba nie.
Tutaj jakby pożar był. <laughs> Coś popalone. A czy to jest kokosowa palma? Bo jakby była to północny wschód wtedy. To nie do końca mi wygląda jak północny wschód. Nie, ta chyba nie jest kokosowa, to nie jest. Ale właśnie ta z kolei wygląda mi trochę jak ta z Mato Grosso do Sul. W sensie ta, która przede wszystkim tam jest. Ale jest też w innych miejscach. Na słupie nic nie ma. No to nie wiem, Mato Grosso dam po prostu taki w miarę bezpieczny guess. A akurat z Belem żadnej palmy nie było. To spoko, spoko. Co, i drewniane słupy mamy. To iść tu w Grecję? Nie ma żadnej lampy, aby się przydała. No ale drewniane słupy to w Grecji bardzo często są. Czarne auto chyba jest w Grecji. No bo co, ewentualnie tu jakaś Hiszpania by to mogła być? No nie wiem jak z tymi słupami, no drewniane to bardzo mi się z Grecją kojarzą. I głównie z Grecją. Te góry też bardziej pasują pod tutaj jakieś kraje niedaleko Grecji albo po prostu Grecja. I teraz drewniane słupy. Tutaj takie skrzynki. No to Skandynawia by była. Nie wiem tylko czy Szwecja. Najbardziej mi to wygląda chyba jak Szwecja. Chociaż Norwegia. Nie, nie wiem, nie wiem. No blacha jest długa, wiadomo. Pójdę w Szwecję. No, Finlandia. Też to ma jakiś sens. Nie było za bardzo informacji żadnej, której bym mógł użyć, żeby to rozróżnić. Rwanda, więc taka runda do skipa. Góry w sumie wszędzie dookoła. Czyli to może być wszędzie. No. Po prostu Kigali. Niemiecki bollard. Tak, są dwie śrubki. Jakby był ten reflektor przykręcony trzema śrubkami, to wtedy to jest Luksemburg. Ale jest dwoma. Też wiadomo, w Niemczech zaczęli robić zdjęcia w 23 roku, bo akurat były z 24. Ale jak widzicie zdjęcia starsze, to na pewno nie są Niemcy wtedy.
Kwadratowy słup podziurkowany na całej wysokości, więc to jest oczywiście Tajlandia. Nie wiem tylko, czy tu iść w południe, czy raczej nie. Chyba nie. Więc pójdę tak. No. I już mamy podobne HP. Także się powoli wyrównuje. Okej, Kirgistan i tu taki śnieżny. Lusterka nie widać, nie widać, czy jest tam na nim kropka, ale ogólnie zimowy Kirgistan. Wiem, że był tutaj, na tych drogach tu. I kąt chyba nawet pasuje, tak mniej więcej pod tą drogę. Kirgistan oczywiście rozpoznałem po aucie. No akurat nie ta droga. Ale droga niedaleko. Zelka? Co to za bolar? No, nowa zelka. I takie pagórki bez za bardzo drzew na nich to mi się bardziej kojarzą z północną wyspą niż z południową, ale często się na tym też już sporo razy się na tym wywaliłem. To są chyba drewniane te jakieś takie płotki i są tak powbijane te paliki blisko siebie. To jest niby jakaś śmieszna meta, że jeśli jest spory odstęp między nimi, to jest południe. Jeśli jest mały odstęp, tak jak tu, to jest północ. No. Chyba że są metalowe, jest mały odstęp, to wtedy też południe. Coś takiego. Żółta zewnętrzna, RPA, niebieskie auto z krótką anteną. Jakiś fajny słup, coś? Nie bardzo coś jest. Ale to mi dość wschodnio wygląda. Mam nadzieję, że się nie pomylę, bo na tym mnożniku to się mogą już tu różne rzeczy zadziać. No miałem rację z tym wschodem, ale no, on był bliżej i tak mi zadał sporo. Japonia i niestety nie ma tu nic, czego bym mógł użyć. Zupełnie nic. Chyba. No nie, no chyba nic nie ma. Dodam tu i liczę na szczęście po prostu, bo... No bo co? No nie wiem co.
Z tym mnożnikiem to łatwo mogę tu przegrać. No, mogłem się bardziej odważyć na ten zachód, ale no. To by był niczym nie poparty guess. Tylko na farta. No, znak stoi sobie po lewej. I skoro jest trójkątny, to powinna być Wielka Brytania. Nie widać akurat tego narożnika, czy jest pod kątem prostym, czy jest taki zaokrąglony. No ale powinien być pod kątem prostym, skoro Wielka Brytania. Zaokrąglone te narożniki są w Irlandii. Kenia, mamy snorkel. I jak to wygląda teraz? No nie do końca jak Nairobi. Tylko teraz nie wiem, czy iść bardziej na północ od Nairobi, czy może na wschód. Wydaje mi się, że wschód ma tutaj więcej sensu. Ale nie wiem. Tu mogę przegrać. Ale nie przegrałem. Można było dać Nairobi jednak. Na tym mnożniku to się może wszystko zadziać. Gdzie ja zoomuję? Czekaj, to auto... Nie, to nie było to regionalne auto z południa Filipin, tylko to jest ogólnie. Takie wielkie pola, to ja nie wiem, czy to nie jest Luzon po prostu. Mogę zaryzykować. Nic do stracenia nie mam tak naprawdę. Nice. Nie wierzę, że to zrobiłem. GG. Nie masz blachy. Jest taki dość spory odstęp między liniami. Z brakiem blachy to by mogło oznaczać Teksas, ale nie wygląda mi to jak Teksas. Po prostu bym poszedł w południowy wschód. No, on dał Kalifornię. Nie wiem dlaczego. Już w pierwszej rundzie prawie połowę HP stracił. I Brazylia. Czarne znaki od tyłu. Te tabliczki. Nie znam tych tabliczek. Jakiś numer, coś. Mam tu losowo klikać. Zielona lampa? Jak zielona, to by mi mogło pomóc. To są głównie trzy miasta z zielonymi. A, to chyba nie była zielona. No to teraz ja dostałem mocno.
Nie widziałem za bardzo nic tam ciekawego. Australia. Krótki reflektor tutaj, po tej stronie. A... Czekaj. Przerwa i czerwony ten między liniami. Albo było w South Australia, albo to było Capital Territory, tam Canberra i tak dalej. No właśnie! Powiedziałem to. Tylko nie wiedziałem, że tam krótki reflektor może być. Kurde. A miałem to w głowie. Tylko po prostu nie pamiętam, kiedy ostatnio dostałem Canberrę. Ja to, nie wiem, odrzucam te myśli zawsze, jak myślę ten, że to może być Canberra. No teraz były słupy z Kalifornii. Teraz nie rozpoznał. To taka typowa runda gdzieś tu, tak bym powiedział. A nie, chwila. To jest Gen 3. To jest, nie, to USA normalnie. Mnie nie zbejtują. Okej, Michigan się nie spodziewałem. Szybko się ta gra skończyła. <laughs> Wielki damage w każdej rundzie. GG. No dobra, to jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.